Dobra. Three person, one auto.
12:45, izvolite.
Hola. Do widzenia. 274 kuny za 3 osoby i jedno auto. Zakupicie właśnie tutaj Jadrolina i płyniemy sobie promem do Orebić. No i tutaj przypływa prom. W rządku samochody ustawiają się i oczekują na przeprawę promową. Niedaleko przeprawy promowej studeniak i schłodzona woda. Także obowiązkowo, bo jest ukrop niesamowity. Także zakupicie 6 kun, nie jest tanio, ale kupicie tutaj sobie jeszcze, jak widać, inne rzeczy w bardzo dobrych cenach. Posilicie się, jakieś kanapeczki, bułeczki, rogaliki. Autko za nami sobie stoi. No możemy już iść pospacerować na naszym promie. Tak widzicie, tu dosyć ciasno się te samochody ustawiają. Zobaczymy, co tu można pozwiedzać. Na pewno jest toaleta, jest też jakiś bar. Zakupimy sobie coś do zjedzenia, więc posilimy się. Ale przede wszystkim chodzi o podziwianie widoczków. Wewnątrz restauracyjka, coś zakupimy do zjedzenia, do wypicia. Skorzystamy z toalety, przede wszystkim jest tu klima. Możemy trochę odetchnąć od upału, ale zaraz, zaraz ruszam na górny pokład podziwiać widoki. W wyjeździe z promu zaraz mamy strzałeczka Orebić, tak jak pierwszeństwo pokazuje, więc tu nie ma problemu, żeby trafić do naszej miejscowości docelowej Orebić. Chyba że poruszać się będziecie docelowo do innej miejscowości, no to według nawigacji oczywiście powinniście bez problemu trafić. Czyli teraz w lewo według pierwszeństwa Orebić. Mamy znaczek. Jak widać, wszyscy do Orebić na plażowanie. No i suniemy. Teraz trochę pomiędzy górami przecinamy Pelješac i do naszej miejscowości nad Adriatykiem, otwartym już przede wszystkim, otwartym Adriatykiem. Nie ma dużo miejscowości w Chorwacji, które są tak bardzo otwarte na Adriatyk, jak właśnie Orebić. Często są to zatoki lub też miejscowości odcięte wyspami od takiego otwartego Adriatyku. Oczywiście ma to swój urok, ale warunki jakby na przykład do surfowania są obok Orebić najlepsze.
Za 300 metrów jedź dalej prosto.
Znane na całym świecie.
I jest nasze miasteczko docelowe. Tutaj się zatrzymujemy. Także daliśmy radę. Cemaksik dał radę. Tu zaraz po prawej jest Konzum, Tomi, takie większe markety, gdzie można zrobić większe zapasy jakiejś wody, bo przede wszystkim tu się chce się pić ze względu na upały. Góry już widać z najwyższym szczytem Sveti Ilija na Pelješacu. Może uda się zdobyć tą górę. Zobaczymy jak to będzie. Na razie udajemy się do naszego miejsca docelowego, czyli Orebić i nasz apartamencik.